Proszę Państwa, niezwykle istotna funkcja, dlatego że my wszyscy składamy się na prokuraturę, która ma obowiązek pilnować ustawy w Polsce. To znaczy ma pilnować prawa, porządku. I jeżeli nie działa właściwie, to znaczy, że przestępcy czują się jak u siebie w domu i pieniędzy zaczyna brakować praktycznie na wszystko. Problem tylko polega na tym, że Tusk nie mógł powołać żadnego prokuratora krajowego, dlatego że prokurator krajowy zajmuje swoje miejsce i nazywa się Dariusz Barski. Donald Tusk miał z tym ogromny problem, ponieważ prokurator krajowy, do odwołania prokuratora krajowego, który miał swoją kadencję jeszcze za poprzednich rządów, potrzebna jest pisemna zgoda prezydenta. Mówi o tym wprost prawo. Tymczasem oni oczywiście do prezydenta nawet się nie zwrócili i postanowili siłą przejąć jego gabinet i powołać kogoś na funkcję pełniącego obowiązki prokuratora krajowego, gdzie w ogóle nie ma takiej funkcji nawet w ustawie pełniącego obowiązki. I proszę Państwa, no i pierwsze co zrobili, to oczywiście poskręcali wszystkie śledztwa, po to szybko chcieli przejąć prokuraturę siłą, bez żadnej podstawy w ustawach, żeby poskręcać szybko śledztwa. Przypomnijmy Sienkiewicza. Notariusz wykryła, że akty były fałszowane w sprawie przejmowania mediów publicznych. Natychmiast sprawa odebrana i skręcona. Sprawę Grodzkiego. 250 osób zeznało, że żądał łapówki w zamian za wykonanie zabiegu medycznego. Ta sprawa również skręcona. Inne sprawy polityków Platformy właśnie trafiły do skręcarki. I proszę Państwa, po to chcieli przejmować prokuraturę. To jest w ogóle paradne. Zauważcie Państwo, że ludzie, którzy mają prokuratura, ludzie, którzy mają za zadanie pilnowania ustaw w Polsce, sami przejęli gabinety, łamiąc wszelkie możliwe ustawy, zachowując się jak realna gangsterka. To jest mniej więcej, proszę Państwa, tak samo, jakby Państwo mielibyście zagwarantowaną prawnie jakąś swoją firmę, nie wiem, spółkę, no i żeby zmienić zarząd tej spółki, no to są jakieś procedury, prawda? No nie wiem, albo trzeba kupić akcje, albo jeżeli już się ma te akcje, no to trzeba, jest pewnie walne zgromadzenie, jest zarząd, jest głosowanie, no wszystko to się odbywa na jakichś cywilizowanych zasadach. Dlatego jesteśmy cywilizowanym państwem, na tym to polega. A Donald Tusk uznał, że w tym wypadku z Bodnarem nie będą czekać, tylko po prostu siłą wejdą i przejmą prokuraturę. To jest tak, jakby ktoś państwu właśnie nie przejmował żadnymi procedurami, tylko siłą przejmował prokuraturę. I w związku z tym ja chcę powiedzieć, że apeluję do wszystkich mediów i ludzi, którzy mają poczucie przyzwoitości, aby nie pisali, że został powołany jakiś nowy prokurator krajowy. Twierdzenie, że w tej sprawie w ogóle jest jakiś spór, to mniej więcej tak samo jakby twierdzić, że jest spór o to, czy Polska leży w Afryce, czy leży w Europie, bo ktoś napisał opinię prawną, że Polska jednak leży w Afryce.
W tej sprawie są dwie strony. Jedna strona nazywa się prawo, a druga strona nazywa się gangsterka. Jedna strona, do której ja się zaliczam, i teraz przejdźmy do argumentów prawnych, ma za sobą tak. Prawo, które mówi, że do odwołania prokuratora krajowego potrzebna jest zgoda prezydenta. Oczywiście takiego wniosku nawet nie było. Decyzję Trybunału Konstytucyjnego. Ja przypomnę, że według Konstytucji decyzje Trybunału Konstytucyjnego są powszechne, powszechnie obowiązujące i ostateczne. Decyzję NSA, który wypowiedział się już ostatecznie, że nie ma tego, na co oni się powołują, że powinien być czas na przywrócenie do stanu spoczynku i tak dalej. Decyzję Sądu Apelacyjnego w Warszawie o braku uznania nowego PO krajowego, bo funkcja jest obsadzona. Czyli tak, jedna strona ma prawo, konstytucję, decyzję Trybunału, decyzję Sądu Apelacyjnego w Warszawie, decyzję Naczelnego Sądu Administracyjnego. A co w takim razie ma Tusk i Bodnar? Tusk i Bodnar ma tak, opinie prawne, z których wynika, że w ustawie powinno być coś, czego nie było. To znaczy określony czas na powrót ze stanu spoczynku, bo oni uważają, że Bartki nigdy nie wrócił ze stanu spoczynku, mimo że ustawa wprost na to pozwala, ale oni uważają, że to nie tak, dlatego że w tej ustawie, tam mówi opinia prawna, że w tej ustawie powinien być zapisany czas na powrót ze stanu spoczynku. Tego tam nie ma, ale powinien być zapisany. I na tej podstawie, proszę Państwa, oni robią ten cały cyrk. Wyobrażacie sobie Państwo? No i mają jeszcze oczywiście komunikat prasowy o braku doniosłości decyzji Trybunału Konstytucyjnego i dlatego uznają ją za, cytuję, nieistniejącą, cytuję Bodnara. Czyli proszę Państwa, macie tak, macie jeszcze raz dwie strony sporu, jedna ma konstytucję, obowiązujące prawo, potwierdzenie tego prawa decyzją NSA, decyzję <laughs> sądu apelacyjnego, a druga strona ma opinię prawną, która mówi, opinie prawne, bo to jest kilku takich po prostu, aż wiecie Państwo kto, którzy podpisali się pod tymi opiniami prawnymi, z których wynika, że w ustawie powinno być coś, czego tam nie ma. Rozumiecie? Proszę Państwa, praworządność w Polsce opiera się na konstytucyjnej zasadzie hierarchii źródeł prawa. Ustawa jest źródłem prawa, a opinia, która mówi o tym, że w ustawie powinno coś być, czego nie ma, nie jest źródłem prawa. I każdy, kto uważa, że opinia prawna czy uchwała jest wyżej niż twardy zapis ustawy, jest zwykłym... Ale proszę Państwa, jeżeli robi to prawnik, a nie daj Panie Boże, sędzia, prokurator czy adwokat, to jest to kompromitacja, która powinna skutkować odbieraniem prawa do wykonywania zawodu. Każdy prawnik, który stawia wyżej opinie prawne o tym, że coś powinno być w ustawie, czego nie ma, czy uchwałę od ustawy, po prostu nie ma szacunku do samego siebie. I poglądy polityczne w tej sprawie nie mają żadnego znaczenia. Na każdym pierwszym roku studiów prawa, jeżeli ktoś powie, że opinia prawna jest, która nie jest źródłem prawa, jest wyżej niż ustawa, czyli źródło prawa, wylatuje z sali i nie ma prawa zostać prawnikiem. A tu takie cyrki się dzieją. Najważniejsi prawnicy w Polsce. Do tego, proszę Państwa, trzeba przypomnieć, że obaj niby powołani przez Tuska, ci prokuratorzy, ten PO krajowy i tak dalej, Muszą być powołani w ogóle, żeby zostać prokuratorem krajowym, trzeba być prokuratorem prokuratury krajowej, a tego może dokonać tylko prokurator Barski. Ten cały przebieraniec, który dzisiaj, którego Tusk powołuje i wcześniej był PO i tak dalej, on, proszę Państwa, został powołany do tej prokuratury krajowej wnioskiem Barskiego, który oni twierdzą, że nigdy nie był prokuratorem krajowym. Czyli jeżeli on nie był, to ci ludzie od Tuska też nie są i nie mogą zostać powołani. Rozumiecie Państwo? Ale kto by się przejmował w państwie, które tyle mówiło o praworządności, brakiem nawet elementarnej logiki w swoim postępowaniu. I następnie, proszę Państwa, jest tak, że w ogóle nawet gdyby uznać, że to wszystko, co Państwu powiedziałem, jest bez znaczenia, to żeby powołać prokuratora krajowego, nawet zakładając, że to miejsce jest puste, a nie jest, no to trzeba było co? Trzeba było uzyskać pisemną opinię prezydenta. Tak jest napisane w ustawie. To jest, proszę Państwa, prawo o prokuraturze, artykuł 14, ustęp 1. Dokładnie. Każdy z Państwa może zobaczyć, sprawdzić, czy ja mówię, czy ja mam rację w tej sprawie. No i Tusk nawet się nie zwrócił i Bodnar o tą opinię do prezydenta, znów łamiąc bezczelnie prawo. Więc, proszę Państwa, prokuratura jest w polskim systemie prawnym odpowiedzialna za pilnowanie ustaw prawa w Polsce i jak na ironię, teraz będą odpowiadali za to ludzie, którzy połamali wszelkie możliwe ustawy, wyroki, aby dorwać się siłą do swoich gabinetów. Proszę Państwa, kiedyś, aby być prawnikiem, to trzeba było zdać bardzo trudne egzaminy, trzeba było mieć dużą wiedzę, trzeba było mieć zasady i umiejętności. A dziś tylko wystarczy nauczyć się pisania prostego wniosku o wyłączenie sędziego, a jak to nie chwyci, to o wyłączenie prokuratora. Ponieważ te wnioski o wyłączenie prokuratora w sposób oczywisty będą teraz w sądach łapać, no bo ja nie wierzę, że środowisko jest aż tak zdeprawowane prawnicze w Polsce, że wszyscy sędziowie będą uznawali ten cyrk, który odbył się w Prokuraturze Krajowej. Raczej będzie się to kończyło w wielu przypadkach, tak jak w sądzie apelacyjnym w Warszawie, że ci prokuratorzy będą wyrzucani z sali i sędziowie będą mówili, nie macie uprawnienia do zajęcia tych gabinetów. A to będzie powodowało dla nas wszystkich koszt. Dlatego, że za chwilę przestępcy znów się kapną, tak jak za pierwszych rządów Tuska, że w Polsce już można robić, co się chce. Z sądów to jest cyrk, prokuratura to jest cyrk, prokuratura co najwyżej będzie teraz służyła w sprawach politycznych do ścigania tych, co trzeba, czyli tych z PiS-u i skręcania spraw ludzi Tuska, a w sprawach tych najważniejszych, to znaczy zwykłych ludzi, gdzie po to my płacimy podatki na prokuraturę, żeby bronić tego zwykłego człowieka i żeby zapewnić stabilność prawną w naszym kraju, po to, żeby ludzie nie bali się tutaj inwestować, żeby zagraniczny kapitał nie bał się inwestować, to to wszystko jest właśnie uroczyście rozwalane przez Tuska i Bodnara. Takiej praworządności państwo chcieliście?